Zobaczył.
Myśleliśmy, że Wojtek śpi. A on nas zobaczył. Jesteśmy w Międzyzdrojach.
I co ty kurwa Wojtek, ty śpisz? Stoimy już pół godziny, a ty śpisz.
Ale nie, ja widziałem was, ale Dobrze, bo się ucieszył.
No, ale kłamie. Tak.
On mówi, słuchaj, niezależnie czy będę, niezależnie w piśmie, to ja ci oddam pieniądze.
No, spotkaliśmy nawet szczęśliwego Brzytwę Janulę.
Ale po co mam oddawać dwieście złotych, jak nie przyjdę?
Tak, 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 tak.
No co ty, no. Jak powie nawet przed tym, to się te dwa miejsca jeszcze weźmie.
A dzień dobry, a wy czegoście nie zadzwonili?
A bo dopierośmy przyszli.
A to nie no, no to, to,
Ale dopierośmy przyszli.
Już godzinę tu siedzę.
nie, nie, no.
Nie, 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 nie mieli dzwonić.
No tak, no, zobacz, nawet kawy nie wypiłem.
No dobra. Dopiero przyjechałem.
No.
Się połowiła.
No właśnie, coś mówi tam Wojtek, że gdzieś nerwowa latasz.
No cześć, Janulka.
Weź sobie krzesełko.
Dobra.
No, no nerwowa latasz, Wojtek nie wiem.
Ja tylko przyszedłem sobie, bo później nie krakali, rozumiesz, ja się wezmę, usiądź sobie usiąść starszy trochę. Jadę, bo muszę zmierzyć, czy one dadzą radę to przejechać.
Na kawie u Wojtusia spotkaliśmy
Zmierzyć odległość, bo tam inaczej wychodzi z tych drogowskazów, a inaczej
Brzytwę Janulę po drodze.
O ile to jest
kilometrów.
Znalazłam mapę, że
No, przed limitem? No czterdzieści siedem wychodzi G P S-a, G P S-em, G P S-em nie zmierzysz, bo to rysujesz na mapie, na zdjęciu satelitarnym właśnie, rysujesz, rozumiesz, ścieżkę drogową, nie, nie, ale to nie jesteś w stanie każdego ślimaka tam tego, tylko wiesz, prostymi kawałkami.
A czemu wy tu nie przyjeżdżacie? Nie jeździcie po Międzyzdroju?
Tam może być różnica.
Układają kwiaty. Spotkaliśmy nawet Babę Jagę szczęśliwą. Promenada w przebudowie. No, nasuwają tu kwiaty, sadzą. <laughs> Baba Jaga się zasłaniała, żeby jej nie, nie filmować. Kwiaty sadzą.
A tak wygląda promenada od strony gabinetu figur woskowych.
Tylko właśnie się mówi, bo ja nie wiem, gdzie
Mnie najbardziej ciekawił ten, ten tutaj, ten, ten, ten skwerek, ten obszar tutaj, to, to zupełnie jest inaczej. To był taki wielki trawnik z takim masztem, na pewno pamiętacie niektórzy. To teraz dalej wszystko, inaczej zupełnie jest. No dla tych, którzy tutaj nie byli dawno, zobaczą, to to będzie szok. No dla mnie to jest szok, to, to zupełnie, ja pamiętam zupełnie inne Międzyzdroje.
No niestety, jeszcze będą tysiące razy przerabiać.
No a tutaj jest o, a tutaj będzie o, a tutaj się będzie odbywało wiadomo co. A tutaj. No ale to jest faktycznie, to zupełnie inaczej jest. Zasuwają z robotą cały czas.
No tak. W samochodzie, zobacz.
O, no zobaczcie. Nawet mewka siedzi na samochodzie, o. A to tak to wygląda. No to zupełnie, zupełnie inaczej. Ja sobie to nie, nie widziałem tego, jak to zaczęli robić, ale to zupełnie jest, jest przerasta moje w ogóle te, te moje wyobrażenie.
No już, już.
No, ciężko mi na ten temat coś powiedzieć, czy jest ładnie, czy nieładnie, no.
Nie, no to tam będzie dobrze. Ja myślę, że będzie ładnie, wiesz. Trochę inaczej, no.
No robią tu jeszcze wszystko, to zanim to skończą, to trochę potrwa, no.
Ale już kończą, kończą chyba, co?
A nie wiem, co tutaj będzie. Duśka będzie wiedziała, co tutaj chyba jest. Duśka się powinna wypowiedzieć.
Fontanny mają być, a tu jakiś teatr, a tu teatr będzie, ty.
Nie zgadzam się z panem.
Ale tutaj, tutaj Jurek, jak, jak ktoś się, ktoś z nas się zaprawi dobrze na tym, to tu wpadnie, do tego się zabije, kurde, jeszcze.
Nie.
Bo tu znowu, prosto znowu wyjście jest.
Ja nie wiem, jak to będzie wszystko zielono, kwiatów nasadzą, wiesz.
Nie, to na pewno będzie jeszcze inaczej, bo to nie, nie, jeszcze nie skończone. Tu przygotowują te, jeszcze te ziemię pod, te, pod trawniki.
Nie, nie, ale się.
To jest zupełnie inaczej. Przecież taki trawnik był przecież, pamiętam.
Tak, no jak, wszyscy pamiętają prawda.
No i dla tych, mówię, powtarzam, dla, dla tych, którzy tutaj pamiętają Międzyzdroje z tamtych lat, to zupełnie to będzie co innego, jakby w innym, jakby w innej epoce byli, jakby do innego miasta przyjechali. Jakieś ekrany, nie wiem. To Duśka powinna nam wyjaśnić, co to, co to są te za ekrany, czy to jakieś, nie wiem, co tu będzie, jakieś obrazy tu będą.
Ej, Bogdan! Bogdan! Bogdan!
O, patrzcie, o niej mowa!
Ty, o niej, ale o niej była, o niej była mowa teraz przed...
Jadę do pracy.
O niej była mowa przed chwilką. Cześć, Dusia.
Cześć, cześć.
O niej była mowa.
No tak sobie myślę, gdzie oni tu spacerują? Ja nie mogłam, bo moja Asia, oni teraz jeszcze zostali w domu. Ja ciasto kupowałam, Aśka przyszła, bo dzisiaj
No mówił Wojtek, mówił.
Nie, na dole i dalej mój
Ale to ile, no to ile? To całe przejechałem, było, no.
No bo ja to
No nie no, ja też nie byłem cały to no.
No będąc tu, musiałem niestety, ale musiałem sfilmować. To, to, to jest, to jest kurczę kultowe miejsce, ale jak to wygląda, to się serce ściska normalnie. To, to, to jak można do tego dopuścić, żeby taki budynek w takim stanie zostawić, no. Dom rodzinny, dom rodzinny Waldka naszego, Waldusia Szumiejki.
Waldkowi wyślemy. No.
Tu się wychował.
Waldunia. Będzie miał pamiątkę.
Może się, jak obejrzy, to może się odezwie na forum.
No. <laughs>
Może mu zapika serce.
Duszko?
No, no.
Myślisz? No, Walduś.
Uj, przepraszam, myślałem, że to siedzi. To jest jego dom, o tak wygląda.
No.
Waldusia dom. Rodzinny.
<laughs> Chodź.
No tak to będzie mniej więcej wyglądało, bo to zaczynają robić chyba tak, jak powinno być już. Tak to już, tak to już będzie, zaczynają robić. Odprowadziliśmy Duśkę. Wracamy z powrotem, mieliśmy okazję też sfilmować. Tak to będą chyba wszystkie wyglądać.
Kiedy to skończą? Aha, myślałem, że może coś już jakiś tu
Jakaś delegacja widzę, bo w kaskach zielonych.
sami zdjęcia robią, sami nie wiedzą, <laughs> kiedy to skończą, bo się pytałem.
Tak, tak, to słyszałem.